Aż 10 spektakli plenerowych mogli oglądać goście Międzynarodowego Festiwalu Teatrów Ulicznych w Jedlinie Zdroju. Podczas 20. jubileuszowej odsłony tej imprezy uzdrowisko odwiedziły rzesze turystów z całej Polski. Nie zabrakło takich atrakcji jak szczudlarze, występów akrobatycznych, sztucznych ogni oraz kolorowych wizualizacji świetlnych.
Szanowni Państwo, jesteście rzeczywiście uczestnikami jednego z najstarszych festiwalów teatrów ulicznych w Polsce. Jesteście uczestnikami największego festiwalu w najmniejszym mieście. Szanowni Państwo, dla Jedlinian ten festiwal jest swoistym świętem. Mam nadzieję, że dla Państwa ten festiwal będzie ważną inspiracją refleksji, ale i radości. 20. Festiwal Teatrów Ulicznych uważam za otwarty.
Podczas 3 dni festiwalu miłośnicy sztuki mogli podziwiać zarówno krajowe spektakle, jak i grupy teatralne z Czech. Impreza rozpoczęła się na placu przed Domem Zdrojowym, gdzie wystąpił teatr Cztery Żywioły. Spektakl Zapomniani Podróżni był sztuką rozgrywającą się na pograniczu jawy i snu. Nierzeczywiste postaci materializowały się na zlikwidowanym dworcu kolejowym, nadając surrealistyczny i tajemniczy klimat całemu widowisku. Goście Festiwalu Teatrów Ulicznych odwiedzili również kompleks rekreacyjno-sportowy oraz Jedliński Park Północny, w którym każdego dnia prezentowali się artyści. Nie zabrakło sztuk przeznaczonych dla najmłodszych, jak Smok Smoczek w Tarapatach Wałbrzyskiego Teatru Bajka. Podczas imprezy zaprezentowano również ambitne i skomplikowane w swoim wyrazie przedstawienia. Wymienić można tutaj m.in. Sen Kustosza czy spektakl Causae Fatalis, nawiązujący do teorii Arystotelesa. 20. Międzynarodowy Festiwal Teatrów Ulicznych zakończył się sztuką Komiks X1 grupy Amanita z Pragi. Ognisty pokaz cyrkowych akrobacji i imponujących choreografii był zwieńczeniem 3 dni teatralnych emocji.